Witam, witam razem ze śmieszku, bo jak żeby inaczej. To będą memy, filmy i mam trzy łódka kurczaka jako życia, więc zaczyna się dobrze. I poza tym kompetencje w społeczeństwie też dwie godziny, więc okej. Ale dobra, to odstawiamy na bok. Idziemy do śmieszków. Naszym pierwszym memem jest... Kończy się ulica Dobre. No, już się dobrze zaczyna. Tato, trochę krzywa ta ściana. Spokojnie, nikt nie będzie przecież z tego strzelał. Kur... Hans, jak mam strzelać z tak krzywej ściany? Kto murował? Ja z ziomkami, kiedy przychodzi zajebista... No, tak. William Thompson. Dobra, jak ktoś będzie chciał, to sobie poszuka go. Czy jesteś dziecinny? Hmm. Jesteś normalny? Jesteś paranoikiem? Nie, dlaczego? Jesteś rasistą? E, oj. Jesteś pijany? E, nie. Jesteś idiotą? Nie odpowiem. Kiedy próbowałeś spiracić G T A pięć i ściągnąłeś pięćdziesiąt osiem gigabajtów <clears throat> z kartami. Przebiłem szukać między i znalazłem złoto. Okej. Dobre. Kurczak, ryż i kreatyna zrobią z ciebie skór. O nie, już straciłem dwa kurczaki. Kurde. Hmm, mogę stamtąd zabrać? No, jeszcze, jeszcze tego nie będę już. Jeszcze tej karty, no nie. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Ale co, co tu? No, zwykłe krzesło. W samochodzie. Nie, nie wiem. Ja pie... Co? Człowieku, nie idź tam, nie mów nic, człowieku, nic nie przysięgaj. Powiedz, że nie. O jasny. Co ty, gościu, odje... Co ty tam de... oglądasz? A nagranie <laughs> naszego Mm, zaśmiałem się. Fuck. Zabieram łódka od kurczaka. Wiem, że je masz. Wiem, że je masz, na pewno. Odwracam sobie dwa łódka kurczaka. Doktor, produktor, escalator, Harry Potter, tornado, <laughs> kalkulator, oh, Book, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Spoko. Przysł... Czekaj. Przysłowie, bez pracy nie ma płacy. YouTuberzy. No, dziękuję kuźwa bardzo. Ja po prostu tak se stanę. I tyle. Czemu tu nie ma drzwi? Czemu przed sobą? Nieważne. How cute. U S A, Rosja... Co? Manhuit in Scotland. Och. Coś w tym jest. Kingdom in Dick in no A. Okej. Nie, nie załapałem. Wszystkiego naj... <laughs> Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mat. Nie powinien się z tego śmiać. To było takie... <clears throat> Mam, mam... Na pewno mam. O co tu chodzi?
Man, God is good.
O nie, ukradli mi. Czemu wy to zrobiliście? To, to było smutne. To, to było smutne, tak nie wolno. Tak ewidentnie nie wolno. No, no, no. No, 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 no. Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Czemu tu jest tyle memów? Xavier, czemu dałeś tyle memów z Cyberpunkiem? Przecena dziesięć... No okej. Przecena dwadzieścia pięć, przecena pięćdziesiąt, za darmo! O, ho, ho, jak za darmo to biorę. Co to jest? A w sumie, czemu nie? To kiedyś było dobre. Widać, że ludzie się znają na tym.
Dobre. Polecam. Kiedy widzi, kiedy widzisz to intro i już wiesz, że film będzie zaj... Dokładnie tak. Tak było też i na mojej prezentacji, gdzie jej tutaj nie pokażę. Jest zaj... I dostałem za nią szóstkę, ale jej na to nie pokażę. Oczywiście. Jak ktoś poszuka dobrze, to znajdzie. Ale raczej nie. Hip hood. No, no ale wiesz. Jakby oczka ma jakiś dziwny, nie wiem, minus i tyle. Nie wiem, urocze. Zakładamy plantację betonu. Co to odpier... Patrz jakie kosz... Co? Koszebtu. Co? Patrz jak koszem beton. Aha, ja, ja nie mogłem tego rozczytać w ogóle. Jak ty kosisz w ogóle beton? <laughs> Co jest? O, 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 ej, ja mam ten sam mikrofon. Ja, ja mam ten sam mikrofon. Ja bym go teraz wyjął, ale to by trochę zajęło. Ale ja mam ten sam mikrofon. To jest Trust Mother. On jest dobry dla początkujących. Ale dobrze, że jestem elitą, która nie grała w Fortnite'a, bo nie mam takich niespodzianek. No, miło. Cześć. Kiedy... Właśnie, kuźwa, zapomniałem, że się zaśmiałem. Kiedy, kiedy ja się zaśmiałem? Kuźwa! Czyli to, to już jest koniec odcinka? No nie. No, no kurde. Jest mi smutno. Jest mi smutno. Ja będę się żegnał. Pa.
It ain't my fault.